Pan dyrektor Marcin Sobczyk, dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Tarnowa. Przy okazji chciałam raz jeszcze podkreślić, że nasze spotkanie jest możliwe dzięki temu, że miasto wspiera kreatywnych ludzi w Tarnowie i współfinansuje to wydarzenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Po takim wprowadzeniu to już mam tremę ogromną. Ja pozwolę sobie, była wcześniej prelekcja na temat prawa autorskiego i mam nadzieję, że nie będę pociągnięty do odpowiedzialności, że zawłaszczę na sekundę jeden ze slajdów, który przed momentem był, czyli skąd pomysł na biznes. Myślę, że powinienem zadać teraz pytanie, skąd pieniądze do realizacji tego pomysłu, a bardziej do realizacji swoich planów, bo ja nie będę Państwu mówił o tym, jak finansować biznes, dlatego że ustawa o finansach publicznych w zasadzie uniemożliwia, a na pewno w znacznym stopniu ogranicza możliwość finansowania firm. O, uniemożliwia. Natomiast możemy wspierać projekty, które są projektami twórczymi, projektami artystycznymi, albo projekty, które mają służyć lokalnej społeczności. I tutaj pytanie, czy wszyscy Państwo jesteście, tu nie jest pytanie absolutnie, żebyście Państwo nie myśleli, tu nie chodzi o... Inaczej, kto jest z miasta, czy są osoby, które są spoza Tarnowa, bo to jest dla mnie o tyle istotne, to postaram się tak to poprowadzić tę rozmowę, abyście Państwo też mogli coś dla siebie, czy inaczej zrobić coś dla miasta Tarnowa. Dlatego zadałem to pytanie, bo te pomysły, propozycje dla Państwa, które mam, no są skierowane głównie dla osób, które są mieszkańcami miasta Tarnowa albo tworzą na terenie miasta Tarnowa. W ubiegłym roku, a jeszcze jedno pytanie zatem, bo część z Państwa znam, kto z Państwa jest twórcą, takim szeroko rozumianym twórcą? A, mamy dużo twórców, bardzo się cieszę. Organizacje pozarządowe albo aspirujące, <laughs> dobrze, też mamy reprezentantów. A osoby, które nie są z tych dwóch wymienionych grup wcześniej, a chciałyby coś rzeczywiście robić, no z pasji, głównie z pasji, bo tutaj myślę, że nie, nie powiem nic takiego, co by mogło być przyczynkiem do tego, aby otworzyć własny biznes albo na tym zarobkować oprócz własnej satysfakcji. Niestety. <clears throat> W roku ubiegłym powstał nowy pomysł też, yy, diagnozując potrzebę miasta Tarnowa w dziedzinie kultury, i więc ten panel bardziej powinien być w dniu wczorajszym, bo będzie dotyczył tej działki głównie kulturalnej.
Diagnozując potrzeby miasta czy społeczności lokalnej, stwierdziliśmy, że jest pewna nisza, której nie zagospodarowujemy, czyli jakby nie pomagamy bezpośrednio w sposób bezpośredni twórcom i artystom. Mamy organizacje pozarządowe, mamy firmy, z którymi możemy w tym zakresie działań twórczych, twórczych jakoś razem współpracować, natomiast z twórcami bezpośrednio nie, ma, nie było możliwości prawnych takich, aby ich wspierać finansowo. I stąd pomysł w ubiegłym roku po raz pierwszy wdrożony, stypendia artystyczne. Pomysł, na którym mieliśmy przeznaczone i podobnie jest w tym roku osiemdziesiąt tysięcy złotych, każde stypendium artystyczne w wysokości pięć tysięcy złotych. Sześć kategorii to literatura, sztuki wizualne, teatr, muzyka, film, taniec, mówiłem taniec? Taniec. I w tych kategoriach można było napisać bardzo prosty, wypełnić bardzo prosty wniosek. To był taki wniosek jednostronicowy. Informacje o wnioskodawcy i załączniki do wniosku. Załącznikiem do wniosku między innymi była rekomendacja no jakby jakiegoś autorytetu z danej dziedziny. I takie stypendia artystyczne zostały przyznane i w ubiegłym roku, i w tym roku w czerwcu, każdy w wysokości pięciu tysięcy złotych. Ja o tym mówię dlatego, że mamy bardzo dużo twórców, którzy szukają wsparcia finansowego na pomysł, na projekty. Zresztą widzę na sali jest tutaj kilka osób, które skorzystały też z tej propozycji. To było albo na zrobienie wystawy, albo sfinansowanie katalogu do wystawy, albo zrobienie koncertu, albo zrobienie instalacji rzeźby. I na tego typu działania również będziemy mieć pieniądze w przyszłym roku, więc zachęcam gorąco do odwiedzania strony kultura tarnow kropka p l albo do strony miasta tarnow kropka p l. Tam zawsze każdorazowo umieszczamy informacje o, o tym, co, w jakim zakresie chcielibyśmy z Państwem współpracować. Ja zawsze to powtarzam, wczoraj też o tym mówiłem, że siłą każdego miejsca, nie tylko miasta Tarnowa, ale każdego miejsca, moją pasją jest podróżowanie. Jeżdżąc po świecie, zachwycamy się zabytkami, tymi miejscami, naturą, przyrodą, ale to, co każde miejsce odróżnia najbardziej, to są ludzie. W jednym miejscu się lepiej czujemy, w innym trochę gorzej, w jednym ludzie są bardzo sympatyczni. Mam szczęście, że zazwyczaj są bardzo sympatyczni, a my mamy to szczęście, że jesteśmy rzeczywiście w mieście, które jest polskim biegunem ciepła, mamy ciepłe osoby i tym osobom chcemy pomagać też w ten sposób, tym twórcom. Więc kultura tarnow kropka p l, tam myślę, że w lutym już powinna być informacja dotycząca tego kolejnego naboru. Jest powoływana komisja konkursowa, ta stypendialna, na konkretne projekty, która przyznaje te, te granty w wysokości pięciu tysięcy złotych. <clears throat> Na razie jest jeszcze to na tyle nowość, że, że no szansa zdobycia takich pieniędzy jest, jest całkiem spora. Tym bardziej, że i sama umowa i później sposób rozliczenia tego projektu jest ekstremalnie prosty, wiedząc, że twórcy są bardziej po to, żeby tworzyć, a nie siedzieć i tonąć w papierach. Od tego jesteśmy my, urzędnicy. Ale twórcy ani nie muszą się na tym znać, ani jakby chcemy je ograniczyć. Czy jakieś pytania do tej części stypendiów artystycznych? Bo skoro mamy też osoby, które czy są z organizacji pozarządowych, albo chciały w jakiś sposób wsparcia ze strony miasta, do którego znowu bardzo gorąco zachęcam. To znaczy już minęły te czasy, kiedy urzędnik był uważany za, przynajmniej no chciałbym, żeby tak było w świadomości mieszkańców, kiedy urzędnik to największy wróg. Znaczy przekroczenie progu gabinetu wiązało się z umawianiem przez nie wiadomo jak długi czas. Dotarcie i porozmawianie albo przekazanie swojego pomysłu to już graniczyło z cudem. Mamy nadzieję, że takie czasy już nie wrócą i my jako miasto jesteśmy otwarci. Każdy wydział, czy to z Wydział Kultury, z zakresu działań kulturalnych, czy Wydział Sportu, czy dla przedsiębiorców, jeśli jest potrzeba pomocy, jest specjalna komórka, która pomaga przedsiębiorcom. Są, jest kilka punktów teraz na terenie miasta z doradztwem prawnym, gdzie mamy prawników za darmo, możemy z tego korzystać. Jest desk na ulicy Wałowej, u zbiegu ulicy Wałowej i Legionów, miejsce, gdzie każda osoba, która startuje, może przyjść, gdzie jest sala konferencyjna. Tu już mówię o pomyśle, jeśli zakładamy swój własny biznes, a nie mamy lokalu, nie mamy gdzie przyjąć swoich potencjalnych partnerów, więc tam takie miejsce jest z dostępem do komputerów, do sali konferencyjnej, z obsługą pełną, również, tak jak powiedziałem, z tą obsługą prawną. Niebawem będziemy chcieli uruchomić takie miejsce również dla organizacji pozarządowych z taką pełną, kompleksową obsługą. Natomiast jakimi narzędziami jako miasto dysponujemy jeszcze oprócz tych stypendiów artystycznych i oprócz tej części logistycznej? Uchwałą Rady Miasta tam sprzed jakiegoś czasu, sprzed kilku lat, wszystkie organizacje pozarządowe, które działają na terenie miasta Tarnowa, mają bardzo duży upust również w wynajmie lokali pod swoją działalność. Polega to na tym, że na przykład lokal, który ma sto osiemdziesiąt metrów, można miesięcznie wynająć za sześćset złotych, a nie za cztery czy pięć tysięcy złotych. Warunkiem oczywiście jest to, aby to była organizacja pożytku publicznego. Również w Urzędzie Miasta jest specjalna komórka, która zajmuje się współpracą z organizacjami pozarządowymi, nie tylko w zakresie kultury.
Miałem nie mówić o N G O sach, ale powiem dlatego, że, że zawsze nakłaniam do tego, że to jest najlepszy, najlepsza forma współpracy i pomocy miasta, również tej finansowej. Co roku ogłaszamy konkursy dla organizacji pozarządowych. W roku bieżącym mamy dwukrotnie większą kwotę, to jest kwota czterysta trzydzieści tysięcy złotych na projekty dla organizacji pozarządowych w poszczególnych kategoriach. Oczywiście mówimy tu o zakresie kultury. W przyszłym roku podobną kwotę przepisujemy. Jeśli mamy tytuł y, całego naszego wczorajszego, dzisiejszego spotkania Miasto Kreatywne, to tam również jest jedna działka, która poświęcona jest tym podejściu, do tych, no, mówiąca o tym podejściu kreatywnym do, do tego, co się dzieje w mieście. Czyli szukamy projektów kreatywnych, nowatorskich, artystycznie, często eksperymentalnych, bo nie boimy się, nie boimy się w mieście eksperymentów. Będzie trochę głośniej najwyżej u nas w Polsce wtedy i, i, a o to nam też <laughs> trochę chodzi. Nie chodzi o prowokację. <clears throat> I zachęcam do zakładania organizacji pozarządowych, dlatego że te pieniądze są one z automatu niemalże do wzięcia. Najprostszy sposób współpracy, czy to współpracy za pomocą konkursów, ale również zleceń, jeśli, jeśli no, zadania wpisują się absolutnie w strategię, czy w, w, w te kierunki rozwoju w zakresie kultury, w kierunki rozwoju miasta. Kolejnym takim sposobem pozyskania środków na rozwijania swoich pasji i, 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 i w jakiś sposób finansowania. A, przepraszam, zapomniałem powiedzieć, to jest e, odpowiedź na pytanie przed momentem w kuluarach. E, w przyszłym roku zapisaliśmy jeden projekt, który nas, jedno, jedno zadanie projektowe w ramach organizacji e, pozarządowych, które nazwaliśmy Osiedle Kultura. Polega to na tym, że mamy świadomość, że tak naprawdę często żyjemy w jakichś dzielnicach miasta, nie znając się nawzajem. Chcemy, abyśmy byli społecznością otwartą, żebyśmy nie znali tylko pani ze sklepu, bo czekamy razem po bułki, albo pani, żeby nie ograniczała tylko wiedzy na nasz temat, a to fajny, dobry chłopak, bo dzień dobry codziennie mówi. Poznajmy się bliżej. To znaczy, znowu wracając do historii, minęły te czasy, kiedy nie mieliśmy wpływu na to, co się dzieje w mieście. Mamy bardzo duży wpływ. Musimy mieć tylko świadomość tego, że możemy coś zrobić dla tego miasta. My, urzędnicy, nie mamy ani monopolu na dobre pomysły yy, i całe szczęście, natomiast czekamy na mieszkańców, na ten dialog, że chcemy razem coś zrobić, żeby było, żeby w mieście było lepiej, żeby nam się lepiej żyło i żebyśmy byli polskim biegunem ciepła, nie tylko na, na, na roll-upach.
Więc osiedle Kultura, miałem spotkania wielokrotnie z radami osiedli. Również budżet, Rady Osiedli dysponują budżetem. W tym roku była to kwota ponad trzy i pół miliona złotych. To są pieniądze, które można też za pomocą, dzięki Radom Osiedli, tych rad osiedli w Tarnowie jest szesnaście, można wydawać na różnego rodzaju zadania. To Państwo decydujecie o tym, na co. E, oczywiście trzeba się zwrócić już bezpośrednio do rady, do członków Rady Osiedli, ale to są ludzie jakby z, z naszego grona, no, sąsiedzi, prawda? Trzeba do nich dotrzeć. Na stronie miasta znowu tarnow kropka p l jest szczegółowa informacja, gdzie jest siedziba danej Rady Osiedli, danego Rady Osiedla i, i, i czy nawet godziny, kiedy można się umówić. Jeśli jest jakakolwiek inna potrzebna pomoc, to też jest kancelaria Rady Miasta, która obsługuje Radę Osiedli. Można się zwrócić tam z prośbą o spotkanie, o pomoc w dotarciu. Dlatego też o tym mówię, że często, wczoraj nawet była podczas rozmowy o co prawda innej puli, bo to jest budżet rad osiedli, a nie budżet obywatelski. To jest jeszcze inna pula pieniędzy. Natomiast y, Rady osiedli mogą przeznaczyć to na dziurę w chodniku, na krawężnik, ale również mogą przeznaczyć te pieniądze na projekty miękkie, na to, żeby na tym osiedlu lepiej się żyło, żeby więcej wydarzeń artystycznych się działo, albo żeby nasze dzieci, wnuki, albo my sami mieli gdzie siedzieć nie tylko z telefonem pod klatką, albo przed komputerem, co jeszcze gorsze chyba. Więc to jest budżet znowu rad osiedli, budżet obywatelski. Tarnów jako jedno z pierwszych miast wprowadził budżet obywatelski nawet przed Krakowem. W tym roku w sumie dwadzieścia cztery projekty zostały dofinansowane. Budżet został podzielony na dwie te kategorie. Jedne to projekty ogólnomiejskie i cztery takie projekty uzyskały dofinansowanie na łączną kwotę ponad milion siedemset tysięcy złotych i dwadzieścia znowu osiedlowych, czyli idziemy bezpośrednio do tych małych naszych no, mikroojczyzn, bo powiedzmy, że małą ojczyzną jest, jest sam Tarnów. I na te projekty osiedlowe to była kwota ponad dwa miliony pięćset tysięcy złotych. W tym roku znowu uczymy się cały czas, więc w tym roku po raz pierwszy zostały wyłączone z tego wszystkie obiekty edukacyjne, czyli nie mogą szkoły, nie mogą przedszkola zgłaszać swoich projektów. Często zarzuty, zarzuty są, zarzuty są takie, że dalej realizujemy zadania poprzez z budżetu obywatelskiego zadania własne gminy.
Pewnie tak jest, tylko że znowu mając na uwadze, że budżet miasta jest bardzo ograniczony, to państwo decydujecie, czy zrobiony będzie z tego chodnik, czy zrobiona z tego będzie droga, być może parking pod blokiem, a, a może zrobimy jakieś wydarzenia kulturalne. No i z uwagi na to, że ja jestem z Wydziału Kultury, to zachęcam też do zgłaszania projektów tych z zakresu kultury. Na kilkadziesiąt wniosków w tym roku tylko trzy były projektami miękkimi dotyczącymi działań kulturalnych. Bardzo niewiele, a przecież aktywność i potencjał miasta w tym zakresie wśród mieszkańców jest ogromny. Więc to jest kolejne, kolejna możliwość uzyskania środków finansowych na, na realizację swoich pomysłów. Zreasumując, to jest, to są stypendia artystyczne. Pieniądze trafiają bezpośrednio do twórcy. A właśnie, bo państwo, część z państwa jest spoza miasta Tarnowa. To jest ta dobra informacja, że również takie projekty, czy państwo mogą być, mogą być finansowani z tego budżetu, bo w regulaminie jest jasno napisane, że pieniądze, stypendia artystyczne przyznawane są dla osób, które są mieszkańcami miasta Tarnowa i tworzą na terenie miasta Tarnowa. Dla osób, które są mieszkańcami, to druga opcja, dla osób, które są mieszkańcami miasta Tarnowa, a tworzą poza granicami miasta Tarnowa. No i trzecia, dla tej części z państwa, ta właśnie dobra informacja, dla tych osób, które nie są mieszkańcami miasta Tarnowa, ale tworzą tutaj. Czyli tu nie zamykamy drogi i tych artystów, którzy są spoza miasta, zapraszamy do nas, realizujcie swoje pasje, a my to dofinansujemy. Więc to był budżet, to był, to były stypendia artystyczne. Druga ścieżka to są, to jest ścieżka organizacji pozarządowych i naprawdę gorąco, gorąco polecam, bo tu było wiele mowy o tym, jak można do, uzyskać pieniądze. Dzisiejsze i wczorajsze wydarzenie jest przykładem właśnie N G O sów, pieniędzy dla organizacji pozarządowych i, i, i one są w jasny sposób do, do, do wzięcia. Trzecia ścieżka i tam w tym właśnie ten jeden projekt bezpośrednio oprócz projektów jak wydawnictwa o Tarnowie czy Święta Patriotyczne, właśnie ta osiedle Kultura, tak on został nazwany. Kolejna opcja to jest budżet obywatelski. Teraz jest już głosowanie, więc mamy szansę jeszcze wziąć udział w głosowaniu, decydować, na co te pieniądze zostaną przekazane. I pieniądze, które są z rad osiedli, którymi radni osiedlowi korzystają i są bardzo otwarci na pomysły czy propozycje mieszkańców. Oni są reprezentantami nas. To są jakby te, te narzędzia, którymi dysponujemy w sposób bezpośredni. Natomiast ja cały czas zachęcam bardzo go, gorąco jeszcze raz do kontaktu z nami, z urzędem, do podzielenia się swoimi pomysłami, co możemy tutaj zrobić w mieście, również no jakby dla siebie.
I zadania własne gminy również w zakresie edukacji realizowane są poprzez miejskie instytucje kultury. W Tarnowie mamy cztery takie instytucje, to jest Biuro Wystaw Artystycznych, Tarnowski Teatr, Biblioteki i Tarnowskie Centrum Kultury. I to też są instytucje, które z pewnością będą otwarte na Państwa kreatywne pomysły y, twórcze. To tyle z, nie wiem, czy z bardziej dobrych, bardziej czy mniej dobrych informacji co do finansowania. No i niestety nie mogę zaproponować Państwu, jak dwie prelekcje wcześniej, że będziemy mieć miliard euro czy milion euro do rozdania. Nie dysponujemy takimi pieniędzmi, ale przynajmniej chcemy dać ten impuls do wspólnego działania, do zmieniania tego miasta, bo musimy mieć taką świadomość, że najłatwiej miasto zmienia się poprzez działania kulturalne. Jest wiele przykładów w Polsce i tylko, nie tylko jakby w hasłach, ale również w działaniach, gdzie poprzez działania kulturalne te miasta zaczęły się rozwijać również poprzez e, powstawanie nowych przedsiębiorstw, poprzez miejsca, gdzie się dobrze żyje, a w miejscach, gdzie się dobrze żyje, no w tych miejscach się dobrze żyje, gdzie jest dobra praca, no i tak dalej. Wszystko poprzez kulturę. <laughs> Dziękuję bardzo. Chyba że są jakieś pytania co do tych pomysłów finansowych. Dziękuję.